To, na co zwraca uwagę każdy pracodawca, to są kompetencje miękkie, które są po pierwsze uniwersalne, a po drugie są związane z osobowością każdego z kandydatów. Tego najczęściej brakuje.
Dzisiejszy rynek pracy to rynek, na którym ludzie muszą być gotowi do mobilności nie tylko przestrzennej, ale także edukacyjnej.
Dostosowujemy każdemu słuchaczowi w sposób bardzo indywidualny zestaw kompetencji, wprowadzamy propozycje i możliwości wykorzystania wiedzy i doświadczenia w konkretnych sytuacjach życiowych czy zawodowych.
Oferujemy wsparcie zarówno techniczne, jak i organizacyjne i takim głównym narzędziem, które pomaga uczelniom wdrażać model Knowledge@Work, jest platforma Knowledge@Work. Dzięki tej platformie można zarządzać całym procesem uczenia.
E-learning, czyli produkt dla ludzi, którzy w zaganianym świecie potrafią się odnaleźć i zorganizować. Główny nacisk w materiałach e-learningowych jest położony na odtworzenie realnych sytuacji problemowych, grając w grę pigułki kompetencji. Spotykamy się z pytaniami z życia zawodowego.
Niestety jest wciąż małe zaangażowanie, mała umiejętność współpracy w grupie, brak umiejętności prezentacji, autoprezentacji.
Im szybciej uczelnie spróbują przygotować rozwiązania odpowiadające na potrzeby firm, potrzeby biznesu, potrzeby gospodarki, potrzeby ludzi, tym większa korzyść dla wszystkich, poczynając od samych uczelni.